Proszę szanownych pań, mamy dziś 8 marca.
Święto to popularnie jest nazywane Dniem Kobiet.
A o kobietach to my możemy mówić nieskończenie wiele.
Możemy?
Możemy. Otóż jeden mówi, że kobiety są dobre, a inni, że złe.
I obaj mają rację.
Jedni, że obłudne, a drudzy, że szczere.
Też mają słuszność.
Jedni, że skąpe, że szczodre, że niskie, że gadatliwe, że dyskretne.
Też mają rację.
Nie przeszkadzaj!
Ale...
Cisza! Dość chyba powiedzieć, że kobiety dla nas po prostu są cudne.
Kobieta to cud, którego człowiek nigdy nie zrozumie. Objawił się on, ale my mężczyźni pojąć go nie możemy.
Staramy się, lecz cóż możemy zrobić?
Kochać, lubić i szanować.
I nie drażnić.
Kobieta to coś, co absolutnie nie da się ogarnąć naszymi pięcioma zmysłami, jak powiedział kiedyś Nowaczyński.
Kobiety, kobiety, miłe i nienawistne zarazem istoty, które na karę naszą natura upiększyła, które mszczą się, gdy nimi pogardzają, gonią, gdy ich unikają, których nienawiści i miłości zarówno należy się obawiać i za którymi bezkarnie oganiać się nie można. Piękności, wdzięku, uroku, sympatią, istotą, a raczej mrzonką niepojęta otchłani bólu i rozkoszy. Piękności niebezpieczniejszej dla ludzi niż żywioł, z którego ród twój wychodzisz. Biada temu, kto zaufa twej zwodniczej sposobności, tyś jest macierzą burz ludzkich trapiących.
A ten co?
Jean-Jacques Rousseau.
Aha, to może niech jeszcze Szekspir przemówi.
Kim jest kobieta? Czymże jest, że każdy przed nią klęka? Z niebios chyba spłynął chrzest rozumu wdzięku piękna. W każdy rys jej, w każdy gest, skoro taki kobiety czar. Czy równe są jej łaski? Wzrok jej to na podby star. To znowu złote blaski, niecie nim miłosny żar. Śpieszmy kobiecie hołdy nieść, śpiewajmy jak dzień długi. Niech obiegnie ziemię wieść, że nie ma takiej drugiej, wijmy wieńce na jej cześć.
Ładne.
Jak kobiety.
Cóż to byłby za dzień, gdyby nie ty? Jeszcze gorsza noc, aż po wszystkie dni. Choć wkurzam cię często, to jesteś ty, dla której zmieniam się na lepsze. Dziś 8 marca, z okazji twojego święta życzę, abyś cały rok była uśmiechnięta.
Zero mycia i sprzątania, po kuchni się krzątania. Dziś Dzień Kobiet, moja droga, więc wyznaczam ci zadania. Dużo szczęścia i miłości, przede wszystkim odporności, żeby ci się nie nudziło, spełnienia młodzieńczych marzeń i radości.